Wesele huczało w samym sercu Mazowsza jak burza, która nie chce odejść. Muzyka dudniła, stoły uginały się pod ciężarem bigosu, kiełbas i ciast, a w powietrzu unosił się zapach wódki i świeżych kwiatów. I wtedy, wśród śmiechu i tańca, matka podeszła do Kuby i szepnęła tak cicho, że prawie nie usłyszał: Maciej nie może tu być jako twój partner. Nie dziś. Proszę cię, synku. Dla rodziny. Kuba poczuł, jak ziemia pod nogami drży mocniej niż od basów kapeli. Stał w kącie sali weselnej, w garniturze, który nagle wydawał się za ciasny, i patrzył na Macieja, swojego Macieja, który właśnie wchodził do środka, uśmiechnięty, z bukietem polnych kwiatów w dłoni. Miał przyjechać tylko jako znajomy z Warszawy. Tak ustalili. Tak obiecali. Dlaczego teraz? Pomyślał Kuba, a serce mu pękało na pół. Dlaczego akurat na weselu starszego brata, Tomka, kiedy cały ród się zebrał? Babcia z Lublina, ciotki z Gdańska, wujkowie z Podlasia, wszyscy tu byli. Wszyscy patrzyli. Wszyscy oceniali. Maciej podszedł bliżej, nieświadomy burzy, która właśnie wybuchła w głowie Kuby. Cześć, kochanie, powiedział cicho, nachylając się, by musnąć policzek. Kuba odsunął się instynktownie. Tak gwałtownie, że Maciej zamarł z dłonią w powietrzu. Nie tutaj, wyszeptał Kuba, głosem drżącym jak liść na wietrze. Proszę. Nie teraz. Oczy Macieja, te szare, głębokie oczy, które Kuba kochał najbardziej na świecie, wypełniły się bólem. Natychmiastowym, ostrym bólem. Rozumiem, powiedział tylko, ale w jego głosie brzmiała rezygnacja, która raniła bardziej niż krzyk. Kuba chciał go złapać za rękę, przeprosić, wyjaśnić, że to nie jego wybór, że matka błagała, że ojciec groził, że ludzie będą gadać, że to wstyd dla Tomka w najważniejszym dniu. Ale nie złapał. Stał jak słup soli, patrząc, jak Maciej odwraca się i znika w tłumie gości. W głowie Kuby szalała wojna. Jedna część krzyczała, biegnij za nim. Powiedz prawdę. To twój mężczyzna, do cholery. Druga szeptała podstępnie, zniszczysz bratu wesele. Zniszczysz rodzinę. Jesteś egoistą. Muzyka grała dalej. Ktoś wzniósł toast za młodą parę. Tomek, w smokingu, uśmiechał się szeroko, obejmując swoją Kasię. Wyglądali jak z obrazka. Idealni. Normalni. A Kuba czuł się jak zdrajca.
Przez całą noc pilnował się, by nie patrzeć w stronę Macieja. Siedział przy stole z kuzynami, śmiał się z żartów, pił wódkę, choć smakowała jak gorycz. Maciej trzymał się z boku, rozmawiał z kolegami Tomka z pracy, udawał, że wszystko w porządku. Ale Kuba widział, jak co chwilę zerka w jego stronę. Widział ból w tych szarych oczach. O północy, gdy oczepiny już się skończyły i goście zaczynali się rozchodzić, matka podeszła znowu. Dziękuję ci, synku, powiedziała, głaszcząc go po ramieniu. Wiedziałam, że możesz się poświęcić dla rodziny. Poświęcić. To słowo uderzyło Kubę jak pięść. Wyszedł na ganek, gdy już prawie wszyscy spali. Powietrze było chłodne, pachniało sianem i dymem z grilla. Maciej siedział na schodkach, z papierosem w dłoni, palił tylko, gdy był naprawdę zraniony. Przepraszam, powiedział Kuba cicho, siadając obok. Maciej nie spojrzał. Wiesz, co jest najgorsze? Zapytał po chwili. Że zrozumiałem. Naprawdę zrozumiałem. I to mnie zabija. Kuba chciał coś powiedzieć, ale słowa uwięzły mu w gardle. Bo co mógł powiedzieć? Że kocha go bardziej niż cokolwiek? Że boi się utraty rodziny? Że jest tchórzem? Jadę do domu, powiedział Maciej, gasząc papierosa. Do Warszawy. Rano. Nie, Kuba złapał go za rękę. W końcu. Za późno. Proszę, zostań. Do jutra. Jest coś ważnego. Testament dziadka. Adwokat przyjedzie rano. Maciej spojrzał na niego długo. Myślisz, że to coś zmieni? Nie wiem, przyznał Kuba szczerze. Ale dziadek on zawsze mówił, że rodzina to nie tylko krew. Maciej westchnął. Zostanę. Do rana. Potem zobaczymy. Tej nocy Kuba nie zmrużył oka. Leżał w swoim dawnym pokoju, patrząc w sufit i myślał o tym, kim jest. Synem. Bratem. Wnukiem. I kochankiem. Wszystkie te role walczyły w nim jak wilki. A rano, gdy słońce wzeszło nad mazowieckimi polami, adwokat przyjechał czarnym samochodem i wszystko się zmieniło. Adwokat nazywał się pan mecenas Nowak, wysoki, siwy, z twarzą jak z kamienia. Przyjechał dokładnie o 10:00, gdy resztki wesela jeszcze nie zostały sprzątnięte, a rodzina piła kawę w ogrodzie. Wszyscy wiedzieli, po co przyjeżdża. Dziadek Stanisław zmarł 3 miesiące temu, ale testament miał być odczytany dopiero po weselu Tomka. Żeby nie psuć radości, mówił. Kuba siedział obok Macieja, choć matka patrzyła na nich krzywo. Maciej został. Nie wyjechał. I to dawało Kubie odrobinę nadziei. Proszę państwa, zaczął mecenas, otwierając teczkę.
Pan Stanisław zostawił bardzo szczegółowe dyspozycje. I nietypowe. Rodzina zamilkła. Babcia zacisnęła dłonie na różańcu. Ojciec Kuby, pan Jan, napiął się cały. Po pierwsze, majątek. Dom w Puszczy Kampinoskiej, ziemia, oszczędności, wszystko zostaje podzielone porówno między wnuków. Tomka i Jakuba. Tomek uśmiechnął się szeroko. Kuba też, choć słabo. To było spodziewane. Ale jest warunek, kontynuował mecenas, podnosząc wzrok. Pan Stanisław napisał list. Chcę, bym go odczytał w całości. Wyjął kartkę. Głos miał spokojny, ale Kuba czuł, że zaraz spadnie bomba. Drodzy moi, zaczął mecenas głosem dziadka. Jeśli słuchacie tego, znaczy, że już mnie nie ma. Ale zanim podzielicie, co zostawiłem, chcę wam coś powiedzieć. Coś, co nosiłem w sercu całe życie. W 1968 roku, w Warszawie, poznałem człowieka. Nazywał się Ryszard. Był moim najlepszym przyjacielem. I kimś więcej. Kochałem go. Tak jak mężczyzna kocha mężczyznę. W tamtych czasach nie można było o tym mówić. Ukrywałem to przed wszystkimi. Nawet przed własną żoną, waszą babcią. Przepraszam cię, Haniu. Babcia zbladła. Ręce jej drżały. Żyłem w kłamstwie. I żałuję tego do dziś. Dlatego zostawiam wam ten testament z warunkiem. Jeśli któryś z moich wnuków jest taki jak ja, jeśli kocha kogoś tej samej płci i jeśli ma odwagę to przyznać przed całą rodziną, wtedy on dostanie wszystko. Cały majątek. Bo ja nie miałem tej odwagi. Chcę, by choć jeden z rodu miał. Cisza. Absolutna, głucha cisza. Kuba poczuł, jak świat wiruje. Spojrzał na Macieja, ten patrzył na niego szeroko otwartymi oczami. Potem na Tomka, brat był blady jak ściana. Ojciec wstał gwałtownie. Co to ma znaczyć? Krzyknął. Jakiś żart? To nie żart, panie Janie, powiedział mecenas spokojnie. Wszystko jest potwierdzone. Podpisane. Zarejestrowane. Matka zaczęła płakać. Ciotki szeptały. Babcia siedziała nieruchomo, patrząc w dal. Kuba czuł, jak serce mu wali jak młot. To była szansa. Albo koniec. Kuba, szepnął Maciej, ściskając jego dłoń pod stołem. Ale Kuba nie mógł się ruszyć. Nie mógł mówić. Strach go sparaliżował. Ojciec podszedł bliżej. Nikt tu nie jest taki, powiedział twardo.
Dziadek był chory pod koniec. Demencja. To nieważne. Ważne, odparł mecenas. Jeśli nikt się nie przyzna w ciągu miesiąca, majątek trafi na cele charytatywne. Dla organizacji pomagających osobom LGBT. Kolejna bomba. Tomek wstał. Tato, spokojnie. To jakieś brednie. Ale Kuba widział, jak brat patrzy na niego. Z lękiem. Z podejrzliwością. Reszta dnia minęła jak we mgle. Goście weselni już wyjechali, a rodzina siedziała w milczeniu. Maciej chciał rozmawiać, ale Kuba uciekał. Bał się. Bał się wszystkiego. W nocy znów nie spał. Leżał obok Macieja w małym pokoju gościnnym i myślał, dziadek wiedział. Skąd wiedział? Maciej głaskał go po włosach. To twoja decyzja, powiedział cicho. Ale cokolwiek wybierzesz, ja będę przy tobie. Kropka. A jeśli wybiorę milczenie? Zapytał Kuba drżącym głosem. To będę cię kochał dalej. Ale będziesz nieszczęśliwy. I ja też. Kuba płakał wtedy. Cicho, w poduszkę. Bo wiedział, że Maciej ma rację. Następnego dnia ojciec wezwał go na rozmowę. Sam na sam. W starej stodole. Synku, zaczął, głosem twardym jak stal. Wiesz, co musisz zrobić. Nic nie mówić. To szaleństwo starego. Nie możesz tego zrobić rodzinie. Kuba patrzył na ojca i widział w nim strach. Prawdziwy strach. A jeśli to prawda? Zapytał cicho. Ojciec uderzył pięścią w ścianę. Nie jest. Nie może być. Ale Kuba widział, że ojciec nie jest pewien. Że boi się, że to prawda. I wtedy zrozumiał, cała rodzina się boi. Bo jeśli Kuba się przyzna, to wszystko się zawali. Ich obraz idealnej rodziny. Ich duma. Ale jeśli się nie przyzna, zawali się jego życie. Tydzień minął jak mgła. Kuba i Maciej wrócili do Warszawy, ale napięcie wisiało w powietrzu jak burza, która nie chce pęknąć. Maciej był cierpliwy, gotował, sprzątał, uśmiechał się, choć w oczach miał smutek. Kuba rzucił się w pracę, grafik w agencji reklamowej i udawał, że wszystko jest dobrze. Ale nie było. Co wieczór dzwoniła matka. Synku, nie rób tego. Pomyśl o babci. O Tomku. Oni dopiero co się pobrali. Tomek też dzwonił. Brat, nie słuchaj dziadka. On nie wiedział, co mówi. My cię kochamy takim, jakim jesteś. Takim, jakim jesteś, ale nie do końca. Kuba czuł, jak pęka. Dosłownie pęka. W środku.
Pewnej nocy obudził się z krzykiem. Śniło mu się, że stoi przed rodziną i mówi prawdę, a oni wszyscy odwracają się od niego. Że Maciej znika. Że zostaje sam. Maciej przytulił go mocno. Jestem tutaj, powtarzał. Zawsze będę. Następnego dnia Kuba pojechał do babci. Sam. Do Lublina. Babcia siedziała w swoim małym mieszkanku, otoczona zdjęciami. Na jednym dziadek młody, z jakimś mężczyzną. Objął go ramieniem. Uśmiechali się. Wiedziałam, powiedziała babcia cicho, gdy Kuba usiadł naprzeciwko. O Ryszardzie? Skinęła głową. Wiedziałam zawsze. Ale milczałam. Bo tak było łatwiej. Bezpieczniej. Kuba przełknął ślinę. Babciu, ja? Wiem, dziecko, przerwała mu łagodnie. Wiem od dawna. Dziadek też wiedział. Widział, jak patrzysz na Macieja. Tak samo, jak on patrzył na Ryszarda. Łzy napłynęły Kubi do oczu. Boję się. Wiem, babcia wzięła jego dłoń. Ja też się bałam. Całe życie. I żałuję. Milczeli długo. Dziadek chciał, żebyś ty nie żałował, powiedziała wreszcie. Żebyś był wolny. Kuba wrócił do Warszawy inny. Cięższy. Ale z jakimś światłem w środku. Maciej czekał z kolacją. Jak było? Babcia wie, powiedział Kuba. I akceptuje. Maciej uśmiechnął się pierwszy raz od tygodnia. Naprawdę uśmiechnął. Ale decyzja wciąż wisiała. W pracy Kuba zaczął się zastanawiać, co jest ważniejsze, rodzina czy prawda? Czy można mieć jedno bez drugiego? Pewnego wieczoru zadzwonił ojciec. Głos miał inny. Zmęczony. Synku, przyjedź do domu. Musimy porozmawiać. Wszyscy kropka. Kuba wiedział, co to znaczy. Nadchodzi konfrontacja. Pojechali z Maciejem w piątek wieczorem. Droga była długa, milcząca. Maciej trzymał kierownicę, Kuba patrzył w okno. Jestem z tobą, powiedział Maciej przed domem. Cokolwiek się stanie. W środku czekała cała rodzina. Nawet Tomek z Kasią przyjechali. Atmosfera była ciężka jak ołów. Ojciec zaczął. Kuba, usiądź. Chcemy, żebyś wiedział, że cię kochamy. I nie chcemy, żebyś robił nic pochopnie. Matka płakała. To tylko pieniądze. Nie warto.
Tomek dodał, brat, my nie potrzebujemy tego majątku. Naprawdę. Kuba słuchał i czuł, jak coś w nim pęka. Coś, co trzymał zamknięte latami. Nie chodzi o pieniądze, powiedział cicho. Wszyscy zamilkli. Chodzi o to, kim jestem. Ojciec chciał coś powiedzieć, ale Kuba podniósł rękę. Jestem gejem. Kocham Macieja. Od 3 lat jesteśmy razem. I nie chcę już ukrywać. Cisza była tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Matka zaczęła szlochać. Ojciec siedział jak skamieniały. Tomek patrzył w podłogę. Babcia wstała powoli. Podeszła do Kuby i objęła go mocno. Brawo, wnuczku, szepnęła. Dziadek byłby dumny. I wtedy coś się przełamało. Po słowach babci nikt nie wiedział, co powiedzieć. Matka płakała, ale już ciszej. Ojciec wstał i wyszedł do ogrodu. Tomek wciąż patrzył w podłogę. Maciej siedział obok Kuby, trzymając go za rękę mocno, pewnie. Już się nie krył. Babcia usiadła z powrotem. To nie koniec świata, powiedziała spokojnie. To tylko prawda. Kuba czuł ulgę i strach jednocześnie. Ulgę, że wreszcie powiedział. Strach, co będzie dalej. Ojciec wrócił po godzinie. Twarz miał czerwoną, oczy opuchnięte. Usiadł naprzeciwko Kuby. Dlaczego nie powiedziałeś wcześniej? Zapytał cicho. Bałem się, przyznał Kuba. Że was stracę. Ojciec milczał długo. Potem spojrzał na Macieja. Ty jesteś tym chłopakiem? Maciej skinął głową. Tak, proszę pana. Kocham pańskiego syna. Ojciec westchnął ciężko. Nie wiem, co powiedzieć. Nie musisz nic mówić, wtrąciła babcia. Tylko słuchać. Matka podniosła głowę. Ja potrzebuję czasu. Weźcie sobie tyle, ile trzeba, powiedział Kuba. Głos miał spokojny, choć w środku drżał. Tomek w końcu spojrzał na niego. Jesteś moim bratem, powiedział. Zawsze będziesz. Ale to trudne. Wiem, Kuba uśmiechnął się słabo. Dla mnie też było. Wieczór był ciężki. Rozmawiali długo, choć więcej było milczenia niż słów. Maciej opowiadał o sobie, że jest nauczycielem historii, że pochodzi z Poznania, że kocha Kubę od pierwszego spotkania na wystawie w Zachęcie. Matka słuchała. Ojciec kiwał głową. Babcia uśmiechała się. Gdy wychodzili, ojciec zatrzymał Kubę w drzwiach. Synku, zaczął, głosem łamiącym się.
Przepraszam, że nie byłem lepszym ojcem. Kuba objął go mocno. Pierwszy raz od lat. W drodze powrotnej do Warszawy Maciej płakał. Cicho, ze szczęścia. Zrobiłeś to, powtarzał. Zrobiłeś. Kuba też płakał. Z ulgą. Z nadziei. Ale to nie był koniec. Miesiąc mijał powoli. Rodzina dzwoniła, czasem krócej, czasem dłużej. Matka pytała o zdrowie Macieja. Tomek zaprosił ich na obiad. Ojciec milczał, ale przysyłał SMS Y. Jak się masz? Kuba czuł, że coś się zmienia. Powoli. Bardzo powoli. Pewnego dnia mecenas zadzwonił. Czas mija. Muszę wiedzieć, czy ktoś się zgłasza. Kuba spojrzał na Macieja. Zgłaszam się ja. Kropka. Potwierdzone, powiedział mecenas. Gratuluję. Gdy powiedział rodzinie, reakcje były różne. Matka płakała, ale już nie z żalu. Tomek powiedział, to dziwne, ale jeśli dziadek tak chciał. Ojciec milczał najdłużej. Potem napisał, przyjedźcie w weekend. Do Kampinosu. Do domu dziadka. Pojechali. Dom w Puszczy Kampinoskiej był piękny, drewniany, stary, pachnący lasem. Ojciec czekał na ganku. To twój dom teraz, powiedział cicho. Ale możemy tu wszyscy przyjeżdżać. Jeśli chcesz. Kuba skinął głową, nie mogąc mówić. W środku, na komodzie, leżało stare zdjęcie. Dziadek i Ryszard. Młodzi. Szczęśliwi. Znalazłem je w jego rzeczach, powiedział ojciec. Chyba chciał, żebyś miał. Kuba wziął zdjęcie do ręki. Łzy spływały mu po policzkach. Maciej objął go od tyłu. Jesteś wolny, szepnął. I wtedy Kuba zrozumiał, wolność nie oznacza utraty rodziny. Czasem oznacza jej odzyskanie. Na nowo. Lato mijało, a dom w Kampinosie stawał się ich miejscem. Kuba i Maciej przyjeżdżali prawie co weekend, remontowali, sądzili kwiaty, spacerowali po lesie. Rodzina zaczęła przyjeżdżać też. Najpierw babcia. Potem Tomek z Kasią. W końcu rodzice. Na początku było sztywno. Rozmowy o pogodzie. O pracy. O wszystkim i o niczym. Ale z czasem coś się rozluźniło. Pewnego wieczoru, przy grillu, ojciec podszedł do Macieja. Wiesz, zaczął niezręcznie.
Ja nie wiem, jak to wszystko działa. Ale widzę, że Kuba jest szczęśliwy. I to mi wystarczy. Maciej uśmiechnął się. Dziękuję, panie Janie. Mów mi Jan, powiedział ojciec i podał mu piwo. Kuba patrzył na nich i nie wierzył. To był ten sam człowiek, który jeszcze niedawno krzyczał i groził. Matka zaczęła dzwonić do Macieja bezpośrednio. Pytała o przepisy. O to, co lubi jeść. Raz nawet powiedziała, przyjedź się na święta. Oboje. Tomek zaprosił ich na roczek chrztu swojego syna. Będziesz wujkiem, powiedział do Kuby. Obaj będziecie. Kuba płakał wtedy w samochodzie. Ale nie wszystko było łatwe. W miasteczku niektórzy szeptali. Kuzyni z dalszej rodziny odsunęli się. Jedna ciotka przestała odbierać telefony. Kuba czuł ból. Ale też siłę. Nie wszyscy muszą nas akceptować, mówił Maciej. Ważne, że my się mamy. I mieli. Jesienią Kuba postanowił zrobić coś szalonego. Zorganizował spotkanie rodzinne w domu dziadka. Zaprosił wszystkich. Nawet tych, którzy milczeli. Przyjechało więcej osób, niż się spodziewał. Siedział przy stole, Maciej obok, i opowiedział całą historię. O dziadku. O Ryszardzie. O sobie. Niektórzy płakali. Inni kiwali głowami. Ktoś wstał i wyszedł. Ale większość została. Babcia podniosła szklankę. Za Stanisława, powiedziała. I za odwagę. Wszyscy wypili. Tej nocy Kuba i Maciej leżeli w wielkim łóżku w sypialni dziadka. Okno było otwarte, pachniało lasem. Myślisz, że dziadek to widzi? Zapytał Kuba. Na pewno, odpowiedział Maciej. I się uśmiecha. Kuba przytulił się mocniej. Kocham cię, powiedział. Wiem, Maciej pocałował go w czoło. I ja ciebie. Kropka. Zima przyszła szybko. Śnieg przykrył Kampino z białym puchem. Rodzina przyjeżdżała na święta, wszyscy razem. Nawet Tomek z małym synkiem. Ojciec nauczył Macieja rąbać drewno. Matka piekła z nimi pierogi. Kuba patrzył na to wszystko i myślał, to jest rodzina. Prawdziwa. Nie idealna. Z bliznami. Z trudną historią.
Ale prawdziwa. Wiosną następnego roku Kuba i Maciej postanowili się pobrać. Nie w Polsce, jeszcze nie można było. Pojechali do Danii. Ale uroczystość zorganizowali w Kampinosie. Dla rodziny. Dom był pełen kwiatów. Muzyka grała cicho. Wszyscy przyjechali. Babcia płakała ze szczęścia. Matka pomagała Maciejowi wiązać krawat. Ojciec podszedł do Kuby przed ceremonią. Synku, powiedział, głosem drżącym. Jestem dumny z ciebie. Kuba objął go mocno. Nie mógł mówić. Tomek był świadkiem. Trzymał małego synka na rękach i uśmiechał się szeroko. Ceremonia była prosta. Słowa przysięgi. Obrączki. Łzy. Obiecuję cię kochać, powiedział Kuba. W dobrych i złych chwilach. Zawsze. I ja ciebie, odpowiedział Maciej. Gdy się pocałowali, rodzina klaskała. Nawet ojciec. Wieczorem, przy ognisku, babcia opowiedziała historię. Całą. O Ryszardzie. O tym, jak dziadek nigdy nie mógł być sobą. Ale wy możecie, powiedziała. I to jest najważniejsze. Kuba patrzył na Macieja przy świetle ognia. Na jego uśmiech. Na oczy pełne miłości. Myślał o dziadku. O tym, co zostawił. Nie tylko dom. Nie tylko ziemię. Zostawił wolność. Latem dom w Kampinosie stał się miejscem spotkań. Rodziny. Przyjaciół. Czasem przyjeżdżali młodzi ludzie, tacy jak Kuba kiedyś. Przerażeni. Ukrywający się. Kuba i Maciej ich przyjmowali. Słuchali. Pomagali. Nie jesteście sami, mówili. I wiedzieli, co mówią. Pewnego dnia Kuba znalazł list. W starej szufladzie dziadka. Adresowany do niego. Drogi wnuku, jeśli to czytasz, znaczy, że miałeś odwagę. Dziękuję ci. Za mnie. Za nas wszystkich. Żyj szczęśliwie. Twój dziadek Stanisław. Kuba płakał długo. Potem pokazał list Maciejowi. On wiedział, powiedział Maciej. Wiedział, potwierdził Kuba. I wtedy zrozumiał ostatecznie. Miłość nie dzieli. Miłość łączy. Nawet przez pokolenia. Nawet przez tajemnice. Nawet przez strach. Bo prawda zawsze znajdzie drogę. A oni, Kuba i Maciej, szli nią razem. Ręka w rękę. Już na zawsze.